Cześć, z tej strony Zigger, witam wszystkich bardzo serdecznie na omówieniu ósmego, czyli finałowego odcinka drugiego sezonu serialu The Walking Dead Dead City. Z tego miejsca oczywiście przypominam o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji oraz o tym, że w ten piątek o godzinie dwudziestej trzydzieści odbędzie się już ostatni live z Dead City, gdzie sobie jeszcze chwilę pogadamy o tym sezonie. No, a teraz bez przedłużenia zaczynajmy omówienie. No dobrze, a więc ten odcinek zaczynamy od Brugala, który szykuje się razem ze swoimi ludźmi, wszyscy się uzbrajają i wtedy przychodzi Perdy, który wkurwiony pyta się właśnie Brugala, gdzie jest Ginny i co z nią zrobił. I okazuje się, że to Brugal podwiózł, a raczej kazał swoim ludziom podwieźć właśnie Ginny do kościółka, żeby spotkała się z Neganem, natomiast nie starczyło jej sił, ale dzięki temu zauważyli, że Neganowi na niej zależy i w razie czego mogą to wykorzystać przeciwko niemu. Co oczywiście Perdiemu się nie podoba, no ale ostatecznie gdzieś tam, pomimo tego, że jest zgrzyt między nimi, jak na razie się dogadują, powiedzmy. I ruszają oczywiście razem do e, kościółka. Natomiast w tym momencie widzimy właśnie Negana. Mm. I tutaj przychodzi ten historyk, e, który mówi, że po prostu on woli jednak odejść stąd, bo nie chce być tutaj i umrzeć. Zatem on po prostu odchodzi, a widzimy, że Negan w tym momencie wszystko tutaj szykuje. E, oraz też e, przechodzimy do Maggie i Damy. No i tutaj oczywiście Dama mówi Maggie, dlaczego Hershel jest jej potrzebny, bo nie pamięta starego świata, bo może zbudować coś nowego, no to już wiemy. Natomiast y, Maggie oczywiście gdzieś tam zabrała te kluczyki, tak, i próbowała się uwolnić, natomiast Dama to dostrzegła i kazała jej oddać klucze pod groźbą tego, że może zrobić coś złego Hershelowi. I za chwilkę sobie wrócimy do Damy i Maggie. Teraz przechodzimy właśnie do Negana i Brugala. Słuchajcie, no tutaj ciekawie się zaczęło. Otóż e, widać, że ludzie Brugala tak weszli oczywiście do kościółka, musieli zostawić broń na wejściu. No i widzimy, że Negan e, chciał ich ugościć ucztą, tak? Natomiast Brugal e, w ramach powiedzmy dogadania się e, przyniósł dla nich posąg, tak? I tutaj w sumie dosyć ciekawe, bo Brugal myślał, że to on robi zasadzkę, ale wpadł w sumie w zasadzkę Negana, tak? I bardzo mi się podobało to, jak Brugal tak zaczął się dziwić, dlaczego Negan jest taki pewny, dlaczego jest taki uśmiechnięty, nie? Tak zaczął kminić jakiś podstęp, że może oni go przejrzeli, tak? I na początku podejrzewał oczywiście, że może jedzenie jest zatrute, ale gdy Negan zaczął wcinać, okazało się, że nie. I wtedy bum! Przewrócili stół, spod stołu wyszły zombie, podpalili ławki, odcięli drogę i z drugiej strony również wypuścili na Brugala i jego ludzi zombiaki. No i, że tak powiem, Brugal jest w tarapatach. Także szybko to eskalowało. Tak czy inaczej, potem wracamy do Damy i Maggie. I tutaj widzimy, jak Dama mówi, że na początku myślała, że Hershel ma dobrą wizję, ale Negan pomoże jej stworzyć ten nowy świat, ale okazało się, że się myliła i że to jednak Maggie może pomóc jej stworzyć nowy świat. Wystarczy tylko, że zabije Negana. W sumie to nie dla niej, tylko dla siebie. <laughs> I że on tutaj zaczęła manipulować, nie?
Tak to właśnie wyglądało, ale dobra, właśnie, wracając do akcji. Widzimy, jak Negan sobie tylko wcina jabłuszko i patrzy, jak ludzie Brugala są pożerani żywcem przez zombie. I nagle Brugal krzyczy posąg. Wtedy przewracają posąg i, a raczej Perli to robi, i wyciąga stamtąd broń, którą rzuca ludziom Brugala. Nie do końca rozumiem, dlaczego po tak długim czasie, bo już tam chyba z połowa jego żołnierzy została pożarta żywcem, po takim czasie sobie przypomnieli, że mają ukrytą broń w posągu. No ale okej. Tak czy inaczej wtedy też widzimy, jak tutaj e, powiedzmy Negan e, się wycofuje razem z jego ludźmi, tak, z tymi Burazi. I potem e, jeszcze raz wracamy do Maggie, e, którą tym razem Hershel przekonuje. <laughs> Nie zgadnijcie do czego? Do tego oczywiście, żeby zabiła Negana. Ciekawe, kto kazał tak Hershelowi powiedzieć. Na pewno nie dama. E, nie no dobra, oczywiście, że ona. E, tak czy inaczej widzimy, że Hershel tutaj mówi, że wtedy będą mogli zacząć od nowa i wszystko będzie super w porządku, no nie? I potem widzimy, jak Maggie się na to zgadza i po prostu rusza załatwić Negana, a dama tylko się uśmiecha, no bo wszystko idzie zgodnie z jej planem, no bo jeżeli Maggie teraz zabije Negana, to wtedy ona może odzyskać swoich ludzi i miasto. No chociaż biorąc pod uwagę, co się później wydarzyło, to nie poszło po jej myśli. Tak czy inaczej potem przechodzimy do tego historyka oraz jednej randomowej buracji, którzy są na dachu i dostrzegają łódź. Łódź oczywiście Nowego Babilonu i okazuje się, że druga fala przypłynęła. No i widzimy, że już przedostali się na brzeg oraz już w zasadzie jeden z żołnierzy tutaj wtargnął, załatwił tą randomową burację i spytał się tego historyka, czy jest z nimi, czy nie. On oczywiście no nie miał wyboru, więc powiedział, że jest z Nowym Babilonem. Natomiast no widzimy, że nie jest do końca tego pewny, czy oni dobrze robią, no ale wiadomo, no inaczej zostałby zastrzelony. Tak czy inaczej, jeżeli myślicie, że teraz Nowy Babilon wtargnie jeszcze do kościółka i będzie walka z Neganem i z Brugalem, nic z tych rzeczy. Oni jak zwykle przyszli na gotowe. Dobra, dalej. Widzimy kolejną scenę, w której Brugal i Perli zostali złapani przez Buracji i przyprowadzeni prosto do Negana. Widzimy tutaj też oczywiście, jak Brugal nagle zaczyna zwalać wszystko na Perliego, że to, to jego wina, mamo, on zaczął. No ale oczywiście Negan tylko nie cieszy ryja i wie, kogo zabije pierwszego. Niemniej jednak widzimy oczywiście, że każe uklęknąć Brugalowi i Perliemu i zaczyna swoją wyliczankę. I podczas tej wyliczanki widzimy, że już tutaj dostała się Maggie, która póki co czeka w cieniu. Natomiast w tym momencie widzimy, jak wyliczanka no, się skończyła i padło na Perliego, ale Negan powiedział, że a, chrzanić to i tak chce zabić pierwszego Brugala. Wtedy Brugal zaczął mówić coś o metanie, więc Negan stwierdził, chcesz swojego metanu, masz swój metan. Wcisnął mu metan do gardła, a potem podpalił pochodnią i no zakładam, że wszystkie wnętrzności zaczęły mu się w środku palić, także dosłownie aż mu niemal twarz wybuchła praktycznie. I potem na sam koniec Negan oczywiście dobił już go konającego z bólu i cierpienia i w ten sposób zakończył się wątek Brugala w tym serialu.
Co ja o tym myślę, chyba wszyscy dobrze wiedzą. Ale przynajmniej dostał brutalną śmierć, prawda? Niemniej jednak w tym momencie widzimy, jak Perly ucieka i Negan oczywiście za nim rusza. W tym momencie oczywiście też widzimy, jak wkracza Maggie. Tutaj mamy tą cudowną scenę, jak podrzyna gardło dwóm ziomeczkom, którzy do niej podbiegają. <laughs> Idiotyczny fest, no ale jest jak jest. Tak czy inaczej, potem widzimy, że Negan dopadł właśnie Perry'ego i już go ma załatwić, ale wtedy wjeżdża Maggie, która dźga go nożem w plecy. No i widzimy, że oczywiście Negan wtedy ucieka, a Maggie podnosi Lucille i go goni. Docierają znowu z powrotem do tych cel yy, i widzimy, że Maggie już ma go wykończyć, ale nagle okazuje się, że z celi Ginny słychać jęki zombiaka. No i właśnie, Ginny umarła i przemieniła się w zombie. I Maggie, widząc to, jak Neganowi na niej, na niej zależało oraz jak dbał o Ginny, bo zauważyła tam wszystkie leki, jakieś pluszaki, całą resztę, odpuściła mu. Mhm, znowu. Kto by się spodziewał, nie? Bez zaskoczeń. Tak czy inaczej, dała mu nóż i pozwoliła mu po prostu dobić Ginny. Co zresztą zrobił. No i później zanieśli go w bezpieczne miejsce i widzimy tutaj, że Perly go po prostu opatrzył. I tutaj oczywiście też słyszymy z ust Negana, że po prostu żałuje tego, tak, że przegapił moment, w którym mógł się ostatni raz z nią pożegnać, po prostu na to, żeby ją bronić i zabijać innych, tak? I przez to ona odeszła samotnie. No i widać, że jest pogrążony w żalu i smutku. Tak czy inaczej zbliżamy się już do końca odcinka. Widzimy, jak Maggie wróciła do Hershela i tutaj o dziwo nie, nie zabrała go siłą od damy. Po prostu powiedziała mu, że nie zabiła Negana i że jeśli chce, to po prostu może do niej wrócić. Ona zostanie w mieście i będzie na niego czekać. Dosyć w sumie ciekawe posunięcie ze strony Maggie, że dała teraz przestrzeń Hershelowi do namyślenia się. No ale widzimy oczywiście, że Hershel idzie z damą i z nią tam zostaje. Niemniej jednak wracamy do naszych bohaterów, którzy tutaj rozmyślają nad tym, co zrobić. No i nagle zauważają he, armię Nowego Babilonu. Oczywiście przyszli na gotowe. Jak zwykle nie musieli nic zrobić. Jak... Ale super, nie? Tak czy inaczej widzimy, że ta armia oczywiście przejęła miasto. Również też e, obserwuje to z góry dama z Hershelem i widzimy, że dama jest załamana tym, co się dzieje. I oprócz tego na sam koniec widzimy po prostu, jak Maggie mówi do Negana, że będą musieli to wszystko przepracować, tak? Czyli, że tak powiem, na kolejny sezon szykuje nam się terapia u psychoterapeuty. Ale super będzie, nie?
No i w ten sposób mamy koniec odcinka i koniec całego sezonu drugiego. I co, może teraz na szybko ocena tego odcinka, zanim przejdziemy do tego, co się może wydarzyć w trzecim sezonie. A więc, co do tego odcinka mam dość mocno mieszane odczucia, bo no właśnie, zginął tutaj Brugal i znowu mamy ten zmarnowany potencjał, bo Brugal był naprawdę ciekawie napisaną postacią, naprawdę był świetnie zagrany. I szkoda, z jednej strony no ja to wiedziałem, ale trochę się łudziłem, że może przeżyje, no jednak to się nie wydarzyło. Natomiast z drugiej strony, kurde, ten odcinek był naprawdę poprawnie dobrze zrobionym odcinkiem, nie? I było sporo Negana, i w końcu była jakaś brutalna śmierć, i było, kurczę, troszeczkę akcji. No bym powiedział, że dobry to był odcinek, mimo wszystko. Tak czy inaczej, co do oceny się jeszcze zastanawiam, tutaj powiem finalnie na live'ie, a teraz przejdźmy sobie już do tego, co dalej. Aha, jeszcze jedna rzecz. Właśnie wyszedł zwiastun do trzeciego sezonu Daryla. Oczywiście taki trzydziestosekundowy znowu, natomiast już ich się zebrało chyba z pięć, bo wpuszczali to podczas trwania Dead City, więc bardzo możliwe, że jakoś za tydzień, w poniedziałek, pojawi się po prostu analiza tych wszystkich zwiastunów i sobie chwilę pogadamy, no bo wkrótce, za miesiąc już mamy Comic Con i za miesiąc będzie oficjalny zwiastun do trzeciego sezonu właśnie Daryla Dixona. No ale nie o Darylu dzisiaj, dzisiaj o Dead City. Co w trzecim sezonie Dead City? No właśnie. Zatem tak, Maggie, Hershel i Dama. Widzimy, że Hershel został z Damą i z nią w tym momencie jest. Będzie jej pomagał, tylko, no właśnie, co w tym momencie zrobi sama Dama? Hm. Ciężko jej będzie tak naprawdę. No bo nie ma ludzi pod sobą, prawda? Oczywiście jest szansa, że nie wszyscy Buracji zginęli, prawda? W tym całym kościółku, więc jest szansa, że jeszcze sporo tych Buracji przeżyło i być może ona ich po prostu zgarnie. Tylko że no w tym momencie wkroczyła tutaj armia Nowego Babilonu, znaczy przynajmniej jeden oddział żołnierzy uzbrojonych po pachy, zatem no raczej niewiele tutaj zdziała. Więc być może ona będzie chciała po prostu jakoś dyplomatycznie to rozwiązać i dogadać się z Nowym Babilonem. Cholera tak naprawdę wie. Natomiast jeżeli chodzi o Maggie i Hershela, widzimy, że Maggie dała Hershelowi trochę przestrzeni i czasu na namyślenie się, tak? Powiedziała mu, że ona po prostu będzie na niego czekać w tym mieście i jeżeli będzie chciał, to do niej wróci. I szczerze mówiąc, no widzimy, że on dołączył do tej damy, widzimy, że nie jest raczej tego tak stuprocentowo pewny, czy dobrze robi, no ale dołączył do damy. No i jestem w sumie ciekaw, jak to będzie zrobione. Czy on faktycznie zacznie wątpić w tą całą damę i w pewnym momencie się zorientuje, że źle zrobił i wróci do matki, czy może będzie po prostu przy niej trwał i stanie się tym złym. No ale dobrze, idąc dalej. Negan i Maggie. Słuchajcie, w końcu oficjalnie połączą siły.
No, bo zazwyczaj to wyglądało tak, że Maggie i Negan się znajdowali, Maggie chciała go załatwić, a potem odpuszczała mu i tyle, a Negan jej jeszcze pomagał, no nie? Tak to wyglądało przez ostatnie osiem lat w tym <laughs> uniwersum. Natomiast teraz w końcu wychodzi na to, że się mają dogadać i razem współpracować. To może być interesujące. I przyznam się szczerze, trochę mnie to ciekawi, jak rozwiną ten wątek dalej właśnie współpracy Negana i Maggie. Czy to jednak będzie znowu klasyk, czy może w końcu coś się tutaj zmieni w tej relacji między nimi? Bo chyba faktycznie coś się zmieni. A przynajmniej powinno. I teraz właśnie, co dokładnie z Maggie, Neganem i Perlim, bo oni tutaj zostali na tym Manhattanie. No wiemy, że Maggie musi zostać, bo chce po prostu odzyskać syna i będzie na niego tutaj czekać. Negan jej pewnie pomoże, więc zostanie razem z nią i razem to będą przepracowywać. Natomiast co właśnie z Perlim? Tutaj z tej ostatniej rozmowy, która była między nimi, wnioskuję, że Perli nie ufa już nowemu Babilonowi, więc zakładam, że raczej będzie chciał od nich odejść. Być może już w ogóle do nich nie wróci, ale wątpię, no bo ma rodzinę w tym nowym Babilonie, więc chyba wróci. Może zrobią to po prostu w ten sposób, że Negan i Maggie zostaną gdzieś na tym Manhattanie i będą się ukrywać, a Perli wróci do Nowego Babilonu, odzyska rodzinę i będzie po prostu przekazywał informacje Neganowi i Maggie, co dalej planuje Nowy Babilon. Szczególnie też biorąc pod uwagę, że no co, no Negan i Maggie nie mogą stąd odejść, no bo wiadomo, Maggie musi zostać dla syna, Negan pewnie jej pomoże, ale nawet jeśli, to przecież Nowy Babilon jakby zobaczył Negana, to by uznali ich wszystkich Maggie i Perliego za zdrajców i kazaliby ich załatwić, prawda? Szczególnie, że oni w tym momencie zajęli całą wyspę, więc jakby zakładam, że oni będą musieli się tutaj ukrywać i pewnie wtedy po prostu Perli im będzie donosił, co się dzieje. W ten sposób może to rozwiążą, a może po prostu Perli będzie razem z nimi się ukrywał, kto wie. I teraz, jeżeli chodzi o Nowy Babilon, widzimy, że oddziały Nowego Babilonu już są na Manhattanie. Widzimy, że wśród nich są zwykli żołnierze oraz jacyś łowcy głów. Zakładam, że pewnie wśród nich będzie jakiś jeden wyżej postawiony łowca głów, który pewnie będzie głównym antagonistą w trzecim sezonie, razem właśnie z całym Nowym Babilonem. I normalnie bym powiedział, że w takim razie nasi bohaterowie są w niezłych tarapatach, ale biorąc pod uwagę, że to jest uniwersum The Walking Dead, to co z tego, że tutaj będą dziesiątki żołnierzy uzbrojonych w broń palną, z masą sprzętu, lekarstw i całej reszty tego typu rzeczy. No tutaj wiecie, no pamiętamy, co było ze wspólnotą, pamiętamy przede wszystkim, co było z C R M, puf, ich nie ma. Kurde, jak Rick i Michonne zrobili puf z C R M, to ja się boję, co zrobi Negan z Maggie z Nowym Babilonem. <laughs> Ja na ich miejscu już bym stąd uciekł. <laughs> No, ale tak już mm, odstawiając żarty i nabijanie się z finału The Ones Who Live na bok, faktycznie są w solidnych tarapatach w tym momencie nasi bohaterowie. I będzie ciężko. No i oczywiście będzie więcej tych łowców głów z Nowego Babilonu. Zakładam, że pewnie oni również będą jacyś irytujący i wkurzający, zatem no cóż, jest jak jest. Tak czy inaczej widzimy, że też nie uśmiercili tego historyka, więc zakładam, że on pewnie też będzie po stronie Perliego. Może się jakoś z nim dogadają. Zakładam, że on pewnie zginie. Ym, natomiast pewnie w taki sposób, że wybierze słuszną stronę i po prostu się poświęci czy coś. Nie wiem, ciężko stwierdzić w sumie. Tak czy inaczej on raczej nie przetrwa tego trzeciego sezonu. To w ogóle cud, że przetrwał ten drugi.
No chyba że mają dla niego jakiś tajemny plan, o którym nic nie wiemy, ale szczerze wątpię. No, ale tak poza tym w tym Nowym Babilonie fajnie, gdyby też pokazali takie osoby właśnie jak ten historyk, czy jak ten Perli, które po prostu też nie są pewni co do tego, czy Nowy Babilon słusznie postępuje. Przynajmniej byłoby jakoś ciekawiej, tak? Widzieć, że nie wszyscy są źli. I słuchajcie, jeszcze jedna rzecz. Nie zapominajmy o Chorwacie, który dalej tutaj jest na tej wyspie. Znaczy przynajmniej zakładam, że jeszcze stąd nie odszedł, bo minęło, nie wiem, kilkanaście godzin od momentu, w którym on opuścił Maggie. No bo to było na noc zeszłego dnia, więc jakby zakładam, że on dalej jest na wyspie i zakładam, że on w, w tym momencie pewnie widzi, co się dzieje. I możliwe, że w ogóle zrobią w ten sposób, że on zauważył, co się działo w tym całym kościółku i być może on wrócił do tych buracji, może nawet im pomóc i może nawet zgarnął tych buracji, którzy gdzieś tam przeżyli, tych niedobitków, i może on w tym momencie razem z nimi gdzieś się też zaszył na tej wyspie. I może Maggie z Neganem gdzieś, nie wiem, ukrywając się na tej wyspie przed Nowym Babilonem, natrafią na nich może, kto wie. Albo może gdzieś Chorwat później w po połowie sezonu albo w drugiej połowie gdzieś zaskoczy i wróci jako taka dobra, powracająca postać, czy coś w tym stylu. No, zobaczymy. Także co, ode mnie tyle, łapka w górę, subskrypcja mile widziana, dziękuję Wam ślicznie za oglądanie. Widzimy się w piątek dwudziesta trzydzieści na live'ie, to już ostatni live i oczywiście na analizie zwiastuna do Daryla Dixona za tydzień w poniedziałek prawdopodobnie. Wtedy się pojawi właśnie analiza zwiastunów, w zasadzie kilku, no nie? Bo tam chyba z cztery albo pięć już wyszło. No i za prawdopodobnie miesiąc dostaniemy już oficjalny zwiastun właśnie do trzeciego sezonu Daryla, zatem pomału zaczniemy się być może właśnie hypować na Daryla. Dobra, także co, ode mnie tyle, dziękuję Wam za oglądanie, do zobaczenia i cześć.